Robiąc swoje badania, chcę być jak najbardziej wiarygodny, więc oprócz mojego glukometru, który jest wbity w skórę i mierzy 24 godziny na dobę poziom glukozy, mówię, porównam z tymi, które są w aptece, typowe napaski. No i co się okazuje? No posłuchajcie i zobaczcie. Okej, nie mam dużego skoku. No i mnie wzięło, żeby wypróbować poziom cukru we krwi na glukometrze, który kupiłem w aptece. A mówię, sprawdzę, porównam. No i co się okazuje? No słuchajcie, no popatrzcie na te wyniki tutaj. No trzyma się to kupy, są skoki, to jakoś idzie wszystko równo, są spadki. No na tym glukometrze typowym na paski, proszę bardzo.
Iwan Peter.
138, dobra.
17-14 dla Czechów.
Dobra, tu mamy jeszcze z tej samej krwi, mam nadzieję, że coś jeszcze uciągnę. Okej. Praktycznie ta sama kropla. Proszę bardzo, 181, no tragedia jakaś. <laughs> Glukometry, no żeby tu nie było. Cały czas na żywo, dobra, proszę bardzo, wynik. 115, ok. Paluszek umyty, a teraz zobaczymy, co będzie się działo w aplikacji. No to są jakieś wariactwa, 185, zaraz 15, 115, nawet 245.
Maszyna.
Nie. Fakt, że za jednym razem nie umyłem rąk, więc dokładnie je umyłem. No to wskoczyło 115. Z tej samej próbki krwi pobranej z palca kolejny wynik miałem już 180 parę. Więc nie mam pojęcia, o co chodzi w tym wszystkim, ale was informuję, żebyście mieli baczenie na tego typu pomiary, żebyście nie korzystali tylko z jednego glukometra, ale porównywali przynajmniej z dwóch, żeby mieć jakiś rozsądek. Czekam na wasze komentarze i opinie, co wy o tym sądzicie, bo generalnie ja tu widzę jakieś wariactwa.